Z okazji Dnia Dziecka w wielu miejscowościach naszego regionu odbywają się festyny, pikniki, koncerty dla najmłodszych. Tak też było m.in. w gminie Przewóz.
Dzisiaj właśnie odbywa się tutaj u nas w Przewozie Gminny Dzień Dziecka. Są tutaj zaplanowane atrakcje dla dzieci z całej gminy Przewóz. Właśnie jak widać tutaj przyjechały dmuchańce z balonowego świata. Dodatkową atrakcją fajną jest przejażdżka konikiem. I muszę to zaznaczyć, bo ta atrakcja jest dzięki panu przewodniczącemu Rady Gminy, panu Grzegorzowi Stachera, który właśnie tu przyjechał wraz ze swoją córką Zuzią Stacherą i tam właśnie te przejażdżki konne się odbywają. Jest również właśnie rozłożone eurobungee, każde dziecko dostało również talon na darmowego loda. Również fajną dodatkową atrakcją tutaj przyjechali strażacy z naszego OSP Przewóz, gdzie rozłożyli właśnie taki, można powiedzieć, domek, gdzie dzieci mogą ugasić pożar w tym domku i poczuć się jak prawdziwi strażacy. Również za chwileczkę będą się odbywały animacje z dziećmi, różne zabawy, tańce. Także myślę, że każdy coś może tutaj znaleźć dla siebie.
Feeling good, feeling alive, nothing bother me. Stopping by and grabbing good and some to eat. Ain't nothing ever bother me. Embracing joy in a harmony. Feeling the sun on my face and gentle breeze. Riding car windows down with such an ease. Ain't nothing ever bother me. Embracing joy in a harmony. Our hearts racing, caught up in the rage. Crowds cheering as we hit the beat and hit the stage. Here we go again. Here we go again. Here we go again. Here we go. Singing along with my friends, 'cause we're carefree.